Kurwa mać! Czy ty jesteś rozjebany? Kurwa, będę chory przez ciebie. Ty kurwa, ty klocu, ty kurwa. Ty kurwa, ty szmato pierdolona, czy ty jesteś rozjebany? Co ty kurwa robisz?
This is Mixla Production.
Ha! Ej, ale nie dostał. Grochówka w zraszaczu, supa z w koszu, komornik w galacie, bomba na chacie, obliczenia w proszku, kombajn w proszku, kieszeń w słoiku, proch w karmniku, zawiasy w butelce, pan w marynacie, niedługo są święta, stary ma na imię Pięta, paznokcie z siarki, na plecach pralki, kondomy w kominku, chuj na naskilku, popiół na plecach, bicie się przy dzieciach, SMS w sztyfcie, krew w kostce, małpa na plecach, chuj na dzieciach, przedłużenie chuj, tuba w niej wuja, paprykarz na oknie, ryba na parapecie, twój dziadek jebie gównem seks w stołówce, seks w dywanie, opiekacz na krówce, helikopter na brzuchu, stara wypuchu. 2001 stary jebie się na pogrzebie, twój stary napierdala widelcem o stół, stary jest przedziurawiony, zachowanie jak chuj, stara cena się pomniejszyła jak mój fiut, stary siedzi w stajni dla koni jak jakiś żul, seks na stacji, na klawiaturze nie ma spacji, nogi na plecach, paliwo na dzieciach, latający karp na brodzie, dildo obrotowe na płodzie, włosy z metalu, chuj w wiatraku, sneaker w zraszaczu, gówno w kraju, twój stary komikarz przez okno wchodzi, stara dostała butem i nie wie, o co chodzi, dziadek już ma zwiechę i nic nie robi, stary robi jutro powrót do przyszłości. Mam na imię Zjeb, hashtag ZJB. Twój stary w dupę jebany jest, on zawsze jebany jest na hajs, bo to co mi dasz to jest nice. Lubię płody, ale nie jestem pedo. Twój stary kupuje gemy z Allegro. Ty jesteś mu winien 1000 pesos. Na mnie mówią zjeb, coś jak zjebos. Ksywa akumulator, bo ładuje se baterię. Twój stary napierdala we mnie widelcem, proszę nie rób tego, przestań już dość. Zesrałem się i moje gacie tutaj schną. Wczoraj był dzień, w którym padał śnieg. Stary wyszedł na dwór, wyjebał się. Poślizgnął się na śniegu i złamał nos. Stary zamiast pierza w poduszce ma sos. Twój stary keyboard na brzuchu klawiatura, bo zamiast rolki była tylko tuba. Pytasz, kto jest zjebem? Na pewno nie ja. Twój stary na śniadanie zjada se stop znak. Twój stary zapierdala i nie ma nóg. Moje imię Kam, mówią na mnie chuj. Mam 100 stóp procentowych. Twój stary mieszka w domu towarowym. Ha! Ej, ale i dostał prosto w mordę.
No beka w chuj.
Dawaj teraz w niego, w niego teraz. O kurwa, jego stary przyszedł, co jest? Nagle wjeżdża z pasem kto? Mój stary. Wyjebie wszystkim ksywa pan Hilary. Wszyscy uciekają szybciej niż Sonic, bo stary zajebie im w głowę pana Sonic. Ma IQ Publishing below zero. Twój stary napierdala, ale i tak jest gejo. Gejoza absolutna, wyjebałem się na śniegu, zginąłem, zmartwychwstałem, startowałem do biegu. Tak jak już mówiłem, uciekają wszyscy. Mój ziomek gej, ale i tak jest niski. Twój stary ma Nike ze znaczkiem chińskim. Dostawa już jedzie, by się całować z ziołem fińskim. Legit check wycieraczki przed oczami. Gdy nikt nie widzi, chowam do szafki salami. Biało przed oczami, nic dzisiaj nie widzę. Porno dalkoni, dawaj zagramy dziś w ligę. Zapraszam wszystkich tutaj do sklepu. Spodnie dzisiaj taniej, minus 50%, pozdrawiam.
No siema, siema, ej. Co ty masz pod okiem takie sine? Takie wielkie, co jest? Co, kutas? Nie, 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 nie. Jakiegoś śliwa normalnie. A, no dostałem od wczoraj od takiego zjeba ten... Śnieżką bombę w oko, normalnie. Kazachstan.